Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czy warto kupić iPada Air dwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, przejdźmy na razie do pudełka. Jak widzimy, pudełko nie zmieniło się w stosunku do iPada Air pierwszej generacji. Jest to samo logo, nie ma tutaj nigdzie dwójki. U góry mamy bryłę, bryłę urządzenia oraz z tyłu tutaj mamy certyfikaty oraz numer seryjny urządzenia, po którym możemy sobie sprawdzić na stronie internetowej, czy iPad został aktywowany oraz ile gwarancji mu zostało i czy jest oryginalny. E, Tutaj mamy również informację o wersji urządzenia. Jest to wersja z Wi-Fi, szesnaście giga i w kolorze Space Gray, czyli taki najbardziej popularny kolor. Dobra, otwórzmy sobie pudełeczko, zobaczmy, co tutaj daje producent. E, mamy samego iPada, odłóżmy go sobie na razie. E, mamy książeczkę. Tutaj w książeczce mamy jakieś tam instrukcje obsługi, ulotki iPad Air oraz tutaj naklejki od Apple. Apple daje takie naklejki przy każdym zużytym urządzeniu, które sobie kupicie. Możecie je sobie później gdzieś nakleić. Mamy ładowarkę oraz tutaj kabel Lightning. Nic tutaj więcej w pudełeczku nie mamy. Także odłóżmy je sobie. Nie mamy żadnego zestawu słuchawkowego. Taki standardowy. Standardowo bardzo. Przejdźmy sobie do samego urządzenia, do bryły. Ja Wam to porównam z iPada, z iPadem Air pierwszej generacji oraz iPadem dziewięć siedem cala, który wyszedł w dwa tysiące siedemnastym roku, bo jest nawet pięćdziesiąt złotych tańszy w dniu nagrywania tego odcinka od tego iPada, a jest dwa lata młodszy, dlatego będę go porównywał właśnie z tym nowszym iPadem i czy w ogóle y, opłaca się już zainwestować w tego nowszego iPada, czy może w tego starszego. Y, a więc tutaj mamy dziewięć siedem cala Retinę.
Z tyłu aluminiowa budowa. Tutaj u dołu macie logo iPad, tutaj certyfikaty, logo iPada, który no widzimy tutaj rysuje się, stworzony z takiego materiału błyszczącego. Ryski tutaj się pojawiają. Tutaj mamy kamerkę osiem megapikseli. U dołu mamy złącze już Lightning oraz tutaj dwa głośniki stereo, które swoją drogą naprawdę całkiem dobrze grają. No i tutaj mamy naprawdę cieniutkiego tego iPada. Powiem Wam może numerki, jak się to przedstawia. Co do numerków, to tutaj Wam przedstawiłem wszystkie cztery iPady, czyli iPad Air dwa, iPad pierwszej generacji, iPad trójka oraz iPad ten najnowszy dziewięć siedem. E, Tutaj mamy standardy te same, L T E, wszystkie mają, poza tym najstarszy, naj, nie, najnowszy też ma. I tutaj macie wymiary. Czekajcie, iPad to będzie ten pierwszy. Czyli dwieście czterdzieści ma na sto sześćdziesiąt dziewięć na sześć i dziesięć milimetra, a więc ten iPad Air dwa jest naj, yy, najcieńszy. Najcieńszy macie tego iPada Air dwa. Oraz tutaj waga jest czterysta czterdzieści cztery gram, yy, która również jest najlżejsza, więc jeśli kupicie tego Air dwa, macie najcieńszego i najlżejszego od tych wszystkich czterech. Co do ekranu, dziewięć siedem cala wszystkie mają, dwieście sześćdziesiąt cztery P P I, wszystkie te takie same mają rozdzielczość, szesnaście milionów kolorów. Co do specyfikacji, dwa giga ramu, czyli również tyle samo co wszystkie, tylko ten najstarszy ma chyba jeden giga. Ileś tak, to, tylko ta trójka ma jeden giga. Rozdzielczość osiem megapikseli, czyli ten sam aparat co w tym najnowszym iPadzie dwa tysiące szesnaście. Tutaj nagrywa w trzydziestu klatkach na sekundę. Z przodu aparat jeden przecinek dwa megapiksela. No i tutaj macie y, czujniki, ma akcelerometr, y, czujnik światła, mag-, magnetometr, żyroskop, barometr i czytnik linii papilarnych, który ma również ten najnowszy iPad dwa tysiące szesnaście. Co do transmisji danych, to jak widzicie tutaj ten najnowszy jest troszeczkę szybszy, ma dwadzieścia jeden i dziesięć megabita na sekundę, ten dwójka ma czterdzieści dwa megabity. Także jak widać, troszeczkę to w nowszym iPadzie poprawili.
No ale tak jak mówię, jest najcieńszy i najlżejszy z tych wszystkich iPadów. Jeszcze przejdźmy sobie do procesora, bo tam się tutaj zmieniło. W tym iPadzie najnowszym dali procesor A dziewięć, a w tym starszym mamy trzyrdzeniowy procesor A osiem X, jeden i pół gigaherca. No i tutaj nie ma danych, ale również grafikę poprawili. Oraz nowszego, nowszy system, jak wiadomo. No także tak się przedstawiają cyferki. Dobra, wróćmy sobie do naszego iPada. Dobra, bryłę i specyfikację urządzenia już omówiliśmy, więc przejdźmy do samego tabletu. Mamy tutaj ten Touch I D. Niestety on czasami się myli, nie zawsze działa sprawnie. No ale dobrze, że w ogóle jest. Już go dobrze, że tutaj wstawili. Zobaczmy sobie, jak gra ten głośnik na początku. Przejdźmy sobie do internetu, na YouTube. Zobaczycie przy okazji, jak się strony szybko ładują. Dobra, mamy już. Jak widzicie, bardzo szybko działa ten internet, nic się tutaj nie zacina. No i puśćmy sobie jakąś przykładową piosenkę. Przygłośmy sobie. Dzięki to będzie. No jak widzimy, tutaj całkiem przyzwoicie gra nasz iPad. Te dwa głośniki stereo dają radę tutaj. Przejdźmy sobie jeszcze do jakiejś gry. Zobaczycie, że to nic się nie zacina. Uruchomimy sobie może Fortnite'a, taka najpopularniejsza gra. Zobaczcie sobie, jak sobie... O, jeszcze wam pokażę, że na przykład możecie sobie uruchomić muzykę na przykład oraz grać na przykład w grę. Tutaj sobie tylko wychodzicie. Czekajcie. Nastawię i za chwilę pokażę.
Dobra, moi drodzy, udało mi się już uruchomić tego Fortnite'a. Tutaj, jak widzimy, z boku możecie sobie ustawić muzyczkę z YouTube'a, która gra w tle, czego nie ma w Androidzie. Tutaj macie tą wielozadaniowość w, w Apple, w tym systemie. Jak widzimy, tutaj nic się nie zacina, nawet gdy muzyka w tle gra. iPad działa płynnie, nie grzeje się. E, jeszcze może co do baterii, bo nie wspominałem. E, tutaj nie, nie musicie się martwić, bez problemu kilka dni wytrzymuje. E, także tutaj bateria na plus, mimo że ją pomniejszyli w stosunku do iPada Air pierwszej generacji, to nadal tutaj bardzo dobrze się spisuje. Także jak widać, tutaj nie ma żadnych lagów, nawet w takiej wymagającej grze jak Fortnite. Możecie sobie puścić jeszcze muzykę. Następna Wam się przewija. I za chwilę przejdziemy do aparatu. Dobra. Także tutaj wydajność na plus. Przejdźmy sobie teraz do aparatu i zobaczycie, jak, jakie zdjęcia są po prostu z tego iPada. Dobra, więc tutaj wykonałem dwa takie przykładowe zdjęcia na szybko. To Wam je pokażę. Mm, zdjęcia. Jak widzimy, no tutaj nie ma się w sumie do czego przyczepić. osiem megapikseli, ale kto iPadem robi zdjęcia tak naprawdę? Mm, osiem megapikseli. No powiedziałbym, że takie okazjonalne robienie zdjęć może być, a do takiego fotografowania, no to wiadomo, e, musicie sobie kupić lustrzankę. Ale tak to nie ma zastrzeżeń. E, jest aparat, więc, więc jest dobrze. No i podsumujmy sobie tego iPada. A jeszcze nie mówiłem o ekranie. No to tutaj bardzo dobry jest, e, jeśli chodzi o takie codzienne użytkowanie. A jeśli wyjdziecie sobie na dwór, no to tutaj w słońcu troszeczkę ten ekran mógłby być jaśniejszy. Ale poza tym na plus. Także podsumowując, e, czy warto kupić tego iPada? E, w obecnej cenie e, to jest chyba za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, czy tysiąc, nie, za tysiąc czterysta jest nowy, e, a iPada tego nowszego dwa tysiące szesnaście możecie kupić sobie za tysiąc trzysta pięćdziesiąt według Ceneo, więc pięćdziesiąt złotych taniej. E, moim zdaniem, jeśli macie tego iPada, to nie warto zmieniać na tego nowszego, no bo tam Jest troszeczkę tylko lepsza specyfikacja. Poza tym jest to samo, z tym, że ten jest lżejszy i jest, i jest cieńszy. A jeśli nie macie iPada, macie starszego iPada Air jeden albo jeszcze starszego, no to już myślę, że warto się zainteresować tym nowszym iPadem dwa tysiące szesnaście niż dopłacać do tego. No i to byłoby na tyle. Napiszcie mi w komentarzu, jakiego iPada macie, czy jesteście zadowoleni z niego. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.